Kiedy masz prawo do bezpłatnych świadczeń zdrowotnych na Narodowy Fundusz Zdrowia? Abyś mógł korzystać bezpłatnie ze świadczeń zdrowotnych w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, musisz być ubezpieczony. Innymi słowy, musisz być zgłoszony do ubezpieczenia zdrowotnego. Zatem osoby, które mają prawo do bezpłatnych świadczeń zdrowotnych, to m.in. pracownicy, przedsiębiorcy, emeryci, renciści, osoby bezrobotne zgłoszone w Urzędzie Pracy. Prawo do bezpłatnych świadczeń zdrowotnych przysługuje również członkom rodziny, którzy zostali zgłoszeni do ubezpieczenia zdrowotnego, np. małżonkowi czy dziecku do ukończenia 18 roku życia, a w przypadku, kiedy dziecko się uczy, do 26 roku życia. Prawo to przysługuje również krewnym wstępnym, np. rodzicom czy dziadkom, ale pod warunkiem, że zamieszkują we wspólnym gospodarstwie domowym z osobą ubezpieczającą. Pamiętaj, że w przypadku, kiedy zmieniasz miejsce pracy, musisz każdorazowo zgłosić swojego członka rodziny, czy to będzie małżonek, czy dziecko, u swojego nowego pracodawcy do ubezpieczenia. Pamiętaj również, że osoba, która nie jest zgłoszona do ubezpieczenia zdrowotnego, ma prawo, żeby wystąpić do Narodowego Funduszu Zdrowia o zawarcie umowy dobrowolnego ubezpieczenia i na tej podstawie będzie mogła bezpłatnie korzystać ze świadczeń zdrowotnych. Więcej w tym zakresie dowiesz się w Narodowym Funduszu Zdrowia. A w opisie pozostawiam Tobie katalog pozostałych osób uprawnionych.